Siemaneczko, z tej strony MistrzGry, witam Was w dzisiejszym materiale. Ostatnio bardzo mała aktywność na kanale od jakiegoś czasu, to się e, zmieni. W kwietniu już będzie na pewno dużo lepiej, no a później na maj sobie ostrzę pazurki, bo e, wydarzeń sportowych na najwyższym poziomie będzie naprawdę, naprawdę dużo. Mam nadzieję, że nic nam nie wyskoczy, ale kwiecień będzie e, również solidni, solidny. Przed nami K S W dziewięćdziesiąt trzy, garść typów ode mnie, walka wieczoru Salahdine Parnasse kontra Valeriu Mircea. No mam swojego zdecydowanego faworyta tego pojedynku, nie będzie to niespodzianką, jest nim Salahdine Parnasse, mimo że oczywiście doceniam to, co wyprawia w ostatnich walkach Valeriu. Cztery zwycięstwa już z rzędu w K S W, split decision z Romkiem Szymańskim i myślę, że też ta ostatnia walka, przedostatnia walka, one pokazują, gdzie ewentualnie Parnasse będzie szukał swoich szans. Myślę, że tym swoim wyrachowaniem na długim dystansie to będzie coś, z czym tutaj Mircea sobie nie poradzi. Oczywiście też należy pamiętać, że mogą się zdarzyć różne cuda, tak jak to było w walce z Danielem Torresem trzy lata temu. Natomiast wydaje mi się, że jednak tutaj Salahdine Parnasse w swojej ostatniej walce na kontrakcie, zaznaczam, powinien sobie z Mircią poradzić. Wydaje mi się, że będzie walczył po prostu w swoim stylu, czyli cały czas zwiększał tempo, punktował i gdzieś Mircea w pewnym momencie może być dosyć mocno bezradny w tym pojedynku. Wydaje mi się, że powinien jednak poszukać swoich szans w rundzie jeden, w rundzie numer dwa. Tam ewentualnie jakieś nieco może chaotyczne poczynania mogą sprawić, że troszeczkę porozbija ten plan taktyczny Parnasse'a. Natomiast też trzeba przyznać, że Parnasse nawet w tym ostatnim przegranym pojedynku z Bartosińskim, przyznam, ja się tam spodziewałem dużo większej dominacji Adriana, zaprezentował się naprawdę dobrze i wydaje mi się, że tutaj raczej albo skończy to czwarta, piąta runda przed czasem, albo wygra to wyraźnie na punkty. Salahdine Parnasse no, na swojej ziemi w Paryżu debiut, no po prostu musi to wygrać, chociaż Valeriu zapowiada, że stanie się inaczej. Co-main event Ziółkowski kontra Varela. No i przyznam, że no oczywiście mm, przyzwoitość każe mi postawić w tej walce na e, Mariana, e, na, ze względu na doświadczenie, na szerszy na pewno wachlarz umiejętności, ale nie ukrywam, bardzo mocno się obawiam e, tego e, pojedynku. <clears throat> Wydaje mi się, że będzie miał swoje szanse w tej walce Wilson Varela, szczególnie na początku tego pojedynku. Marian jest praktycznie dwa lata bez walki, akurat w przypadku takiego zawodnika, który potrafi tłoczyć takie długie, męczące dla przeciwników boje polegające na rozbrajaniu po prostu zbroi runda po rundzie przeciwnika.
Akurat u takiego zawodnika taka długa przerwa, też spowodowana kontuzjami przecież, może naprawdę się odbić na jego dyspozycji, także wydaje mi się, że tej rdzy, szczególnie w pierwszych dwóch rundach, może być sporo, a kto nie potrafiłby wykorzystać, tym bardziej walcząc na swoim terenie, jak nie Wilson Varela. Także <clears throat> mimo wszystko liczę na to, że na tyle jest Marian zawodnikiem doświadczonym, że no będzie w stanie, nawet jeżeli pojawią się jakieś problemy jeszcze z koordynacją, z trzymaniem dystansu, co może się pojawić na początku i co będzie Varela próbował wykorzystać, to liczę na to, że i tak przeciągnie ten pojedynek na swoją korzyść. Natomiast mocno się obawiam i, i nie ukrywam, że nawet jeżeli tutaj jakimś nokautem zakończy ten pojedynek Varela, no to, to nie będzie to żadna sensacja. Natomiast mimo wszystko dla mnie Marian faworytem, aczkolwiek tutaj przy tej walce znak zapytania. No ja dużych pieniędzy na pewno bym na Mariana w tej walce nie postawił. No i też oczywiście wspominałem o tym, że ostatnia walka w kontrakcie Saladina Parnasse, nie może się coś odbyć, ta przeklęta walka Parnasa z Ziółkowskim. No pytanie, co zamierza Saladin Parnasse po tym pojedynku. Może być tak, że K S W zaproponuje bardzo duży kontrakt, szczególnie właśnie z uwzględnieniem tej walki na sam początek, już na następnej gali być może Saladin się skusi, a być może ma już po prostu inne plany. To byłaby naprawdę duża szkoda, że po stracie Roberto Soldicza <clears throat> okazałoby się, że kolejny z tych absolutnie czołowych zawodników walczący naprawdę na znakomitym poziomie musiałby się z federacją rozstać, więc na pewno organizatorzy zrobią dużo, aby robią cały czas, żeby Saladina zostawić, natomiast no, jak będzie, zobaczymy. Na pewno jeżeli wygra w dobrym stylu, to też ta jego pozycja negocjacyjna będzie zdecydowanie lepsza. Także Parnasse i Ziółkowski. Szczepaniak kontra Fleminas, no tutaj króciutko, moim dość zdecydowanym, myślę, faworytem jest jednak Szczepaniak. Myślę, że skorzysta z tych wszystkich drogowskazów, które pokazał mu w ostatniej walce Andrzej Grzebyk i będzie w stanie wykorzystać zdecydowanie bardziej, myślę, ograniczonego od siebie, jeżeli chodzi o umiejętności zawodnika, i myślę, że po prostu jest zawodnikiem bardziej kompletnym, młodszym, solidniejszym Artur Szczepaniak i myślę, że to jest dla niego ważna walka, bo bez wątpienia taki pojedynek wygrany w dobrym stylu z Fleminasem znowu da mu tutaj nadzieję na najwyższe <clears throat> cele. Natomiast, no wiadomo, ta porażka z Bartosińskim w ostatnim czasie, no ale nie porównujmy tutaj umiejętności Fleminasa do Bartosińskiemu. Myślę, że tutaj takich błędów nie będzie i spodziewam się, że spodziewam się ostrego początku, że może faktycznie Łotysz tutaj na samym starcie być bardzo groźny. No bez wątpienia ten początek pojedynku, pierwsze dwie trzy minuty to jest ten moment, kiedy, kiedy Szczepaniak będzie musiał albo pójść w zapasy, albo sprowadzić i, i gdzieś spróbować troszeczkę spowolnić tempo tego pojedynku, podmęczyć Fleminasa i myślę, że zdoła ten pojedynek skontrolować. Jest dla mnie wyraźnym faworytem. Oczywiście K S W w Paryżu, więc też musiały się pojawić nowe twarze. Przyznam, że kilka, kilka tutaj nazwisk jest dla mnie kompletnie anonimowych, natomiast jeżeli chodzi jeszcze o moje dwa typy na galę K S W, no to też wydaje mi się, że mimo, mimo ostatnich porażek Martinek powinien odnieść zwycięstwa, a także Barrio i, i, i na tym zamknę jakby swoje typowanie. No oczywiście K S W dziewięćdziesiąt trzy wydawało się wręcz pewne jeszcze jakiś czas temu, że musi się odbyć w main evencie walka Parnasa z Ziółkowskim. Ostatecznie już nie wnikajmy tam, jakie dokładnie były tego przyczyny, bo tutaj pewne wersje się nie pokrywają. Natomiast no bez wątpienia, jeżeli obaj zwyciężą swoje pojedynki, na co zresztą liczę, no to wreszcie dostaniemy to starcie. No z drugiej strony też wiadomo, że Marian, tak jak wspominałem, ma dwa lata bez walki, no więc ciężko, żeby po dwóch latach bez walki walczyć z Saladinem Parnasse, no więc tutaj ja to też jak najbardziej rozumiem, że, że tak to musiało wyglądać, bo chcielibyśmy zobaczyć jednak obu panów w swojej absolutnie najwyższej topowej formie, a nie Mariana Ziółkowskiego, który tutaj <clears throat> przez pierwsze dwie rundy w walce z Saladinem Parnasse, który jak nikt potrafiłby to wykorzystać, będzie zrzucał rdzę. Zapowiada się całkiem sympatyczna gala, wydaje mi się, że emocji raczej nie powinno zabraknąć, natomiast też, no nie ukrywam, majowe K S W dziewięćdziesiąt cztery to jest to, na co naprawdę czekam. Zobaczymy też, jak organizatorzy przygotują nas na galę setną, bo tam też docierają do mnie bardzo <laughs> ciekawe informacje, ale o tym sobie porozmawiamy gdzieś za kilka, być może kilkanaście dni, pewnie wcześniej niż będzie to gdzieś już oficjalne pewne rzeczy ogłoszone, jak zawsze. Natomiast na razie przynajmniej K S W dziewięćdziesiąt trzy Paryż. Zobaczymy, jak, czy K S W podbije Paryż, czy, czy będą, czy będą te powroty tak naprawdę w każdym roku, bo wiem, że też takie raczej są plany, aby do tego Paryża wracać. To nie ma być jednorazowy wyskok, no ale zobaczymy, jaki będzie odbiór, jakie będzie zainteresowanie. No i to K S W dziewięćdziesiąt cztery w maju już naprawdę nie mogę się doczekać. Trzymajcie się, byki, heja, a ja postaram się poprawić regularność w najbliższym czasie. Trzymajcie się.